No i dobra, my też sobie skleimy coś na Fame M M A. Od razu powiem wam, że Fame M M A obstawicie tylko i wyłącznie w Betclicu. Nie ma innej opcji, żeby u, u bukmachera z polską licencją gdzieś sobie to obstawić, więc jeżeli nie macie konta, możecie od razu odebrać promocję i zagrać kupon bez ryzyka przegranej, więc wysłuchajcie. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, a założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego obstawiam pięćdziesiąt, tak jak teraz widzicie, możecie stworzyć pierwszy obojętnie jaki kupon za pięćdziesiąt siedem złotych. Jeżeli nie wejdzie, wraca do was pięć dych, kasę można wypłacić. Jeżeli wejdzie, kasę można wypłacić, więc tutaj naprawdę fajna opcja. Pierwszy komentarz pod tym filmem, tam odsyłam. Zrobimy też sobie taki kupon za pięćdziesiąt siedem złotych na tym filmie. No i witam was, was oczywiście tutaj na kanale Obstawiamy Info. Prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Lecimy jeszcze z konkursem. Jest do wygrania stuwa pod Fame M M A. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem. W komentarzu typujecie zwycięzców wszystkich walk, które teraz widzicie, czyli wpisujecie jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa i tak dalej. No i oczywiście typujemy do godziny osiemnastej zero zero, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracz na Betclic, bo ten y, login trzeba dopisać do komentarza. Takie komentarze nie biorą udziału w zabawie, czyli taki standard i oczywiście lecimy z naszymi typami. No i dobra, na początek ten fantazyjny kupon za pięćdziesiąt siedem złotych, czyli jeżeli zagracie sobie choćby coś takiego, a założycie konto w Betclicu z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, to jeżeli nie wejdzie taki kupon, wraca do was pięć dych i możecie je od razu wypłacić na konto bankowe. My tutaj celujemy w tysiąc dwadzieścia jeden złotych. No i najwyższy kurs na tym kuponie to to, że którykolwiek zawodnik będzie liczony w starciu Kasjo i Parke. No wydaje nam się, że tutaj oj, będą działy się cuda w tej walce. Nie zdziwię się nawet, jak siądzie ten, ten zakład, że jeden i drugi będą liczeni, tam kurs dziesięć na to zdarzenie. W każdym razie kleimy sobie sześć takich zdarzeń za pięćdziesiąt siedem złotych i taki mocniejszy kupon, czyli treble, to wrzucamy dwie stówki na siedemset dziewiętnaście do wygrania, cztery zero dziewięć kurs ogólny. Dwie walki na wygraną na punkty, bo wydaje nam się, że w tych walkach po prostu zawodnicy no nie dysponują taką siłą i takimi umiejętnościami, żeby uśpić czy też skończyć po prostu przed czasem swojego oponenta. To chodzi o walki Malczyńskiego z Polakiem i Dubiela z Nykielem, więc tutaj kursy jeden czterdzieści pięć i jeden osiemdziesiąt dwa i za to dajemy, że Kamiszka wygra przed czasem e, z Linkiewicz po kursie jeden pięćdziesiąt pięć, no i z tego, tak jak widzicie, robi nam się cztery zero dziewięć, czyli będą emocje dzisiaj wieczorem na Fame M M A. Oczywiście jeżeli chodzi o kupony na piłkę nożną, a to śmiało, znajdziecie w opisie pod tym filmem linki do kanałów, gdzie takie typy oczywiście znajdziecie. My dzisiaj odpoczywamy od piłeczki, jutro do niej wrócimy, a dzisiaj fantazyjnie pod Fame M M A i oczywiście przypominam o tym, o tej promocji w Betclicu, no warto sobie to wykorzystać. Link macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Dobrego dnia. No i na dzisiaj to było na tyle, dzięki, że oglądaliście do samego końca i jak zawsze zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, linki w opisie pod tym filmem, zachęcam do brania udziału w konkursie. Słyszymy się niebawem, jutro już normalnie z piłeczką. Dobrego dnia, nara!